A często daję tą mapę ostatnio, nie? Może, może ktoś tam grzebie w tym matchmakingu, kurwa, nie?
No właśnie.
Chuj wie.
Może.
A, mam tą zjebaną stronę, no tak. Co oprócz liści będzie spadał od drzew, to komuniści, wiadomo, kurwa.
A wszyscy konfidenci zostaną wycięci.
Pa, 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 pa. Pusz na ryj. Wuder na dole. Masz wudera jeba w sumie, jak ja, jak ja się z nim będę właśnie na kurwa. Kuleczka. E. Rzucił miecz, patrz. Aha, co już? Bruch. Uważaj, ten zjeb idzie do ciebie. S. W sumie nic nie robiłem. <laughs>
Sobie nic nie robiłem.
What's now? What's now? Ach, może tak. Bruch.
Chcesz zginąć? Dobrze.
No, no tak.
Ale nie rób tego na moich oczach. <laughs>
Nie no, twoim kutasie znaczy co?
Nie jak Jugo, ja pierdolę.
No, no gościu.
Ale skąd go znasz?
Z W T.
Aha.
O ja pierdolę. Czemu jak ja biorę strzelca, to oni muszą odpierdalać, kurwa, totalny syf. Ja jebie. Chodź. Tu bokiem lepiej.
Nie, ty tam zostajesz, ja pójdę na pałę. <laughs> A potem się mecz.
Nie, trzeba Uber Tactical, jak oni takie gówno odkurwiają.
Jeden na jeden, no kurwa niby jak? No pierdolę.
A pizda jest do góry.
Ej, to jest część mapy kurwa z rynki? Bra, nie?
Mniej więcej.
Gdzie są?
Cicho, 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 prawie go.
Aha, nic jej nie zrobiło.
A, no to fajnie. Dają w sumie póki jest sama, nie?
Nie, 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 nie jest sama.
Cicho, cicho, cicho. Kurwa, załączyła to. Dobra. Ciasno. Bruch. S G R. Dwóch frajerów im nie pomogło. To tak dziwne, kurwa, tu od Boba i ten.
No w sumie.
What's now?
Nie wiem.
Nigger?
Szmutę.
Znowu dziwne te odjebiemy, dawaj.
A to leję.
O, bruch. Pamiętaj, E jedenaście power, tak, bruch.
Jakby szturmowcy Imperium w sumie takie mieli, to nie musieliby celować, kurwa.
No.
I tak, tak ma taki rozrzut, że ja jebie. Znowu chyba na bok, nie? Jest sobie dobre miejsce do kurwa przykampienia. Zarzucam.
Zgadnijcie, do czego to służy.
Cofnął dupę. Chodź tu, chodź tu. Porażam. Kurwa, tam mnie zajebie zaraz. Śmieć. E, chodź może tu. Tu się da przejść jeszcze chyba, nie? Tak. Może Bobra zdążymy ujebać.
Tak, to jest z ręki, to jest jak chuj. Masz jeszcze ten?
Ten duszę nie żyje jakoś. Tu mogę zarzucić zaraz.
Gdzie on jest?
Ten idzie za nami, więc wiesz. Ten jest do góry gdzieś, bambus. Tam jest. No! Aha, no to fajnie. Wyłączyło mi zdolność, bo tak. Ten siedzi w środku i boi się wyjść chyba teraz. No, idzie dołem.
Nie, idzie, za, idzie zewnętrzną.
No czemu mi kurwa strzał nie zadziała? Ty jebana dwójka. Wchodzi? Porażam. Oj, kurwa chujnia. Cofam dupę. Możemy iść dalej tym tym, nie? W sumie tunelem. Zawiadomię znowu. No czemu kurwa? Chujowo zaraz zdechnę. Porażam. Ja pierdolę, kurwa. Frajer. No ta, oczywiście. Ej, co? Zajebał cię też?
Odbiciam.
Ten z tym bobą to kurwa im bota załączył, czy co do chuja? Ja pierdolę, kurwa, ale bez przerwy, kurwa, dostaję jakieś obrażenia pojebane od tego zjeba.
Nie wiem.
Ten wuder też jebany, kurwa, fart pierdolony, zajebany, kurwa, dwa razy porażenie, nie, nie zdechnie, bo nie, kurwa.
No.
Jebany ściek.
Ściek.
A, no to S. To raczej tu zostajemy chyba.
E? No nie bardzo, bo jeszcze mam. <laughs> O.
Mam cię teraz.
Tylko...
Mogę, mogę już do Palpatina iść, nie? W sumie. A tamten się zjebał, okej.
Jak pieprzają.
Fajny rozrzut tej broni, kurwa. Frajerskie chmury. Nie wiem, cofnij dupę, żeby tu gdzieś podeszli.
Idą, idą.
A, nikomu nic nie zrobiłem, to nic nie działa, po co?
<laughs>
O, szatan. Znaczy drugi szatan. Ten kurwa blaster na dystans nic nie bije, zupełnie kurwa nic.
Zupełnie.
Nie wiem, czy on ma rozrzut, im szybciej strzelasz, czy co, kurwa?
Idzie, idzie Palpatine. Palpatine idzie, Palpatine idzie. Na blisko jest już.
No kurwa, nie! Bo się ruszył i go nie poraziło, kurwa. Gin. Śmieć jebany.
No wiem, że nie poraziło go. Mistrzostwo, mistrzostwo świata.
Oczywiście, standardowo gra ta działa, kurwa, nie wiadomo. Znaczy nie działa, kurwa. Nic nie działa, bo po co? Po chuj. Pa frajera, pa, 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 pa. No S. Ściek.
Gdzieś tam Qui-Gon Jinn się śmieje. No, tak jest.
Wróg tak zwany.